Dobra, zamek widziany z punktu jakby wyjścia. Luxon już zasuwa do naszego luksusowego samochodu Van Voyage. No i tam mamy kwaterki, ale już się zawaliły, także dzisiaj nocujemy chyba gdzieś w krzokach. Kurde, niestety tak zrobili, że do 17 niby otwarte i już żeśmy tutaj nie mogli wejść, ale ci, co latają sobie statkami, to oczywiście mogą zwiedzać. Takie troszkę półchamstwo bym powiedział, no ale...
Przez ten tunel tam nie przejdziemy.
Miało być fajne nagranie, ale niestety złapała mnie ochrona. Obiekt militarny, nie można latać. Musiałem skasować, dobrze, że nie wezwali policji, ja zawsze mam przygody. No ale nic, takie jest życie. A tam pięknie słonko operuje. A ja już idę do grupy. Zerknę tylko ten kanion. Fajny skubaniec. No fajny, fajny taki tak zwany lej po bombie. I co? Aplikacja jednak DJI nie wszystkie punkty ma. I akurat tu pozwoliła mi niestety latać, a okazuje się, że jest zakaz, bo to jest obiekt militarny, to nie jest zamek. Także no dobrze, że tak się skończyło. Skasowałem materiał, także nie pokażę wam, jak latałem. Mam to w głowie, bo widziałem, jak to wygląda. A teraz wracam do grupki. Pokażę wam ostatni widok na zameczek. Tak wygląda. Jest tu. I obracamy się. I kończymy na dzisiaj.
Albo do nas idzie, akurat wiatr idzie do nas.
No wiem, właśnie widziałem. A będzie dobrze.
Ale mamy ten zadaszenie.
Fajne takie kuchy, nie?
Dobra. Musi być luksusowo. Tutaj Arturo, co tam pojadasz dzisiaj? Na śniadanku?
To już tam.
<clears throat> Pasztet typu Robert.
Makłowicz.
Wieprzowina w sosie własnym, wersja tak, wojskowa.
Makłowicz, wersja wojskowa.
Ale ty widzę, że rosołem dzisiaj. A niedziela jest, dobra, sorry, głupie pytanie. Nie, jutro będzie pomidorówka. <laughs> Jak u mamy w domu. Proszę bardzo. Pięciu wspaniałych i kurwa dają radę.
Ramen, on ramen je.
A mówią, że bez kobiet to facet sobie nie poradzi. Powiem tak, gadają głupoty.
Właśnie.
Sceneria jak z filmu, ale jest godzina 7:20. Luxon już tam robi luksusową kąpiel, a ja przyszedłem sobie chwilę popływać. Woda super, naprawdę mega cieplutka. Aż miło sobie tak troszkę popływać.
Woda kozak. Myślałem, że wczoraj oszukują, ale jednak nie ma to jak męski wyjazd. Chłopaki jak zawsze, jeden po kąpieli, drugi joggers, nie? Jak tam, Irku?
Raz, dwa, trzy, nie ma miękkiej gry.
O, o, o! I co? Ktoś by lepiej to wymyślił? Rozciągnięty, dziary, kuta lala, wszystko.
Tu mamo, jeden, tu drugi.
O, o! Pierwsze imię niedźwiedź, Artur, a drugie... No, on ma...
I reszta Pokemonów.
Tych znaczków to on tam ma tyle, że to by nie zliczył.
Pamiętajcie, jak będziecie kozaczyć, to wam pasy na ból dupy.
<laughs> Chciałbym wam pokazać, na co oni tam się wszyscy patrzą. I jeżeli zerkniecie sobie tutaj, to jest właśnie taka morda. Kolejne miasteczko, nuda, nic się nie dzieje, ale oczywiście pokażę wam, co tutaj się dzieje. Mimo że nic, to może dla was coś. Ale nudno, nudno. Same łódki, katamary, katamarany, oczywiście. Pomost. No i czysta woda. I to jest to. Ireczku, jak to tutaj wygląda, powiedz?
No, trochę tu jest popsutych rzeczy, widzę dużo. Chyba jeszcze tego nie skończyli.
Ale da. No dobra, to ja idę tam zobaczę.
Dla słoniny.
Idziemy na Koloseum kolejne i zwiedzamy. Wakacje, znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje są tuż, tuż. Morze. Idziemy nad morze. Ale jestem dzisiaj zły, bo się zderzyłem z rzeczywistością naszego świata. Ale ładnie, jak nad morzem bułgarskim. No pierwsze wow, co mogę powiedzieć o Bułgarii, to jednak morze śmierdzi morzem.
Piasek jest. Jeszcze tylko toaletę znajdę i zacznie mi się podobać. No syfik jak to syfik, ale... O. Tutaj dziewczyny sobie rysują. O, proszę bardzo. Nie, rysuj, rysuj, nie przeszkadzaj sobie. Widzisz jak elegancko? Lampy, tylko nie wiem, tutaj nie ma tej lampy. To w ogóle nie to, nie wiem czemu siedzą sobie, bo chyba ładna pogoda. Thanks, bye. Śmiesznie tu jest, naprawdę. Tak fajnie, miło. I lecimy dalej. A, tu zobaczcie, kolejne. To jest jakieś malarskie centrum. Gdzie by tu atakować? Róża wschodów niby jest. Ale w którą teraz polecimy? Może idźmy tu. Jeszcze 15 minut. Cały czas. Wakacje pod znakiem czasu. Nadmorskie kramiki, nadmorskie atrakcje. Także tak wygląda pierwsze fajne bułgarskie miasto, ale tak naprawdę nadmorskie. Bo nie nadmorskie to tu jest bida, jak nie wiem. Jest godzina 1:30. I gdzie idziemy? Na kolejny targ? A, zrobię takiego slow motion tu. Napiłby się człowiek tutaj winka, ale cały czas w pośpiechu, cały czas w biegu, w biegu, w biegu. I tylko pamiątki. A tylko super z beczułki też by się człowiek napił, ale pieniędzy nie ma, kurde. O, chłopaki tutaj już widzę trzymają fason. Bardzo fajna knajpka, naprawdę bardzo fajna. Zobaczcie w ogóle z jakim widokiem. Łódeczki wszechogarniające. I ja. Dobra, musiałem to schrzanić, lecimy dalej.
Takie temaciki, kwiateczki, nie kwiateczki. A, już jesteśmy przy misiu kolorowym i dziewczynach rysujących.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Kupisz jedne magnesy, podobają ci się drugie magnesy.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Go.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought.